I am a Wolverine! I am a Wolverine! And I'm proud to be a Wolverine! I'm proud to be a Wolverine! I'm only one! I'm only one! But I am one! But I am one! I can't do everything! I can't do everything! But I can do something! But I can do something! What I can do! What I can do! I should do! I should do! And by God's grace! And by God's grace! I shall do! I shall do! 1, 2, 3! Wolverine!
Dziś jest ten dzień, nie czas na strach. Czujesz w powietrzu to wiara zwycięstwo. My mamy ten fach, by grać i brać od życia pełną gębą, ej. Przestań narzekać, zabij słabości, pokaż im wszystko, na co cię stać. Nie miej litości dla wrogów, niech lepiej już teraz to pojmą i zaczną się bać. Zobacz w ich oczy, są przerażone, uśmiechnij się do nich, podążaj w ich stronę. Dziś tylko zwycięstwo już tutaj się liczy, więc pewnie pojęli, że nadszedł ich koniec. Mamy charakter, twardy jak skała, dziś idę tu z braćmi, to jedna siła. Nadciąga fala, niczym tsunami, nic nas dzisiaj nie zdoła zatrzymać. To twoja chwila, twoje 5 minut, uświadom to sobie i pokaż im wszystkim, że stać cię na więcej niż każdy z nich kiedykolwiek będzie mógł chociażby wyśnić. Tu gdzie doszliśmy, doszliśmy tylko latami treningów i ciężką pracą, więc zrozum w końcu, że twoje przechwałki tu nic nie znaczą. Musisz walczyć, wiesz, to odpowiedni moment, nie możesz się poddać, więc zaciśnij mocno dłonie i idź przed siebie pewny i spokojny, nie wychodząc z formy, powiedz: jestem gotowy do wojny. Wiara w zwycięstwo wciąż każe iść do przodu. Miłość jest dla bliskich, nienawiść jest dla wrogów. Błędy w życiu często słono za nie płaczesz. Lojalność to znaczy oddać krew za swoich braci. Nie mów nie dasz rady, nie mów to nie takie proste. By poznać granice, najpierw musisz do nich dotrzeć. Biegniemy po zwycięstwo, a ty stań sobie z boku, bo gdy staniesz nam na drodze, to wytrzemy cię na popiół. Nie wchodź mi w drogę, nie przeszkodzisz mi nawet ty. Wolverines Opole, wchodzimy do gry. Mamy w sobie talent, pasja nigdy tu nie znikła. Ty zrób nam trochę miejsca, dziś rozwijamy skrzydła. Nie czas na kompromis, to oczywiste, bo wciąż jesteśmy nieugięci. Pora tu zetrzeć co nieco na proch. Gdzie są nasi oponenci? No powiedz mi, gdzie są, bo wewnątrz mnie chyba czai się tu jakaś bestia. Boisko czy ring, czy mata, czy scena, to nie ma znaczenia, bo nie umiem przestać. Wiesz jak jest, gdy złość bierze górę, ty złap los w ręce. Idź dalej dumnie, obierz swój cel, bądź konsekwentny, niech zapamiętają cię, nie możesz. Rób to na maksa, jak ci zależy. Lęk przed porażką masz przezwyciężyć, nie szukaj wyjścia, tylko to pojmij, bo my przyszliśmy tu, by zwyciężyć. Do pola walki, żądza w oczach, by w końcu móc odegrać się na wrogach. Droga ta dziś może być twą ostatnią, ale musisz być pewny, Że było warto. Ja dobrze znam to, ty dobrze znasz to. Dla nas to norma, dla ciebie to hardcore. Lecę tu za mną, więc lepiej uważaj, bo zaraz i tobą tu w końcu się zajmą. Zobacz i powiedz, ile przelałeś już potu i krwi, by nie być jak większość. Zobacz i powiedz, ile przelałeś już potu i krwi, by odnieść zwycięstwo. Zobacz i powiedz, ile przelałeś już potu i krwi, choć bywało ciężko. A teraz wstań, idź, walcz, dumnie do przodu, wypiętą piersią. Tak bardzo pragnęliśmy zmiany, podążaliśmy ścieżką, mieliśmy własne plany. Nieraz bywało ciężko, nie podążamy sami. Z nami kroczy większość, nie mięśnie, lecz charakter definiują męstwo. A więc wszyscy razem podnieśmy ręce w górę, pokażmy całej reszcie, że siła tkwi w jedności. A więc wszyscy razem wykrzyczmy jednym chórem: Wolverines atakuje! Nie wchodź mi w drogę, nie przeszkodzisz mi nawet ty. Wolverines Opole, wchodzimy do gry. Mamy w sobie talent, pasja nigdy tu nie znikła. Ty zrób nam trochę miejsca, dziś rozwijamy skrzydła. Nie wchodź mi w drogę, nie przeszkodzisz mi nawet ty. Wolverines Opole, wchodzimy do gry. Mamy w sobie talent, pasja nigdy tu nie znikła. Ty zrób nam trochę miejsca, dziś rozwijamy skrzydła.